No chyba, nie wiem. No i chciałem zabić, nie było szans. Znaczy, nie wiem. Tak jest ta mapa, to ja od razu mówię, że na tym. No widzisz, dostał. No, czyli się przeżył. No. Bo jak może być inaczej? Ale na tej mapie nigdy mi nie szło. No i się pali. Za dużo jest grafiki. No brawo, brawo. No ale zabiłeś ładnie. No <laughs> nie, o, nie, o. Ja. No trzaska i to tak, kurde, powiem ci, że dobrze. Ja nie mogę nikogo zabić, ale mówię ci, ta mapa, jak gram w tą mapę, to w ogóle mi nie idzie. Kurde, mać, Sawem mi wyleciał, no i miał krzyżyk, wiesz. O, ładnie, ładnie, ładnie. A wiesz, że Andrija ma 18 lat? Bo on jest z Serbii, gadałem z nim i on jest w gimnazjum, do gimnazjum chodzi i pytał, no tak rozmawiałem z nim, tak wiesz, 50-50, był na jednym serwerze myśmy byli, ja i on, po serbsku, wiesz, i on mówi, że ma 16 lat, do gimnazjum chodzi i ja mówię, że wiesz, ja muszę iść spać, a on mówi, a ja tam jeszcze nie muszę iść spać, myślę, ja rano do pracy wstaję, a on mówi, a ja do szkoły. On pyta się, ile masz lat, ile ja, i on ma 16 lat. Andrija. On jest ze Serbii. Także poznaliśmy się, powiedzieliśmy sobie parę takich, wiesz, rzeczy. Maglek, wystaw się, kurwa, bynajmniej tą głowę. To dostał, no i widzisz, dostał. Fucking shit. Nie cierpię, o jest.
No. I <laughs> się, kurde, Walczykowa. Dostał. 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 Trzy razy Magleka. Za trzecim razem dostał. Nieźle. O, Maniek! Ej, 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 big man now, ej. Tyś to najlepszy gracz, jaki może być w tej grze. Tyś to najlepszy gracz, jaki może być. A. To mi... O, dostał centralnie w głowę. A mnie tak samo mi się pytali, dlaczego gram cały czas AS-em, nie? Mówię, dla mnie ja czy gram AS-em, czy mała mapa, czy duża mapa, czy może być TDM i malutka mapa i tak będę grał AS-em. A oni takie, wiesz, oczy na mnie, dlaczego?
Just 5 more points to go.
Mówię, w tym się czuję najlepiej teraz, nie wiem dlaczego, coś mi, no coś się mi pokiełbasiło i tylko AS.
2 points to go and we win. One last point and we win. You have won.
Excellent. Tak. Tak jest. Oho! Słyszę, że Maglek jest zdenerwowany. Nie wiem. Czekaj. Co mówisz? No, znaczy wiesz, dla mnie na tym niż wczorajszym serwerze, co myśmy grali, to są troszeczkę mniejsze lagi. Bo wczoraj to ja, no nie mogę nic zabić, dostałem każdy po 4 strzały.